Zadanie trzynaste, matura dwa tysiące szesnaście, poziom rozszerzony. Punkty A i B są sąsiednimi wierzchołkami czworokąta A B C D wpisanego w okrąg. Prosta o równaniu jest jedyną osią symetrii tego czworokąta i zawiera przekątną A C. Oblicz współrzędne wierzchołków C D tego czworokąta. No dobra, wiemy, że prosta A C ma takie oto równanie, no to po przekształceniu dostajemy y to się równa x mnożone dwa. I to jest przekątna A C i to jest oś symetrii. A zatem, jeżeli byśmy odbili punkt B, jeżeli to jest oś symetrii i byśmy odbili punkt B względem tej osi, to dostaniemy punkt D. Załóżmy, on jest gdzieś tu, rysunek jest poglądowy, rzecz jasna. Dlatego też wiemy, że przydałby się ten punkt tutaj przecięcia. A ten punkt przecięcia to jest nic innego jak punkt dwóch prostych prostopadłych, czyli prostej B D i A C. A C mamy, B D nie? No to w takim razie szukamy prostej B D, no to wiemy, że prosta B D to jest y to się równa A X plus B. Przechodzi przez punkt B, jest prostopadła do A C, czyli będzie miała A będzie równe minus jeden w takim razie i przechodzi przez punkt B, czyli będziemy mieć osiem. To się równa minus jeden razy zero jest równe B. W takim razie z tego wynika, że B jest równe osiem, czyli y to się równa minus x plus osiem i to jest nasza prosta B D. Przyrównujemy te dwie proste i dostaniemy punkt przecięcia, czyli minus osiem, yy, minus x plus osiem jest równe x plus dwa. No to w takim razie dostajemy, że x jest równe trzy, a y jest równe pięć. I to jest nasz punkt E, który leży tutaj. To jest rysunek poglądowy, nie przywiązujemy się do niego. To jest punkt E. I to jest punkt przecięcia. W takim razie wektor B E, czyli przesunięcie z B do E, to jest o trzy w prawo i trzy w dół. I przesuwając wierzchołek czy punkt E o taki sam wektor, dostaniemy punkt D. No i w takim razie D, jeżeli przesuniemy o trzy w prawo, no to z trójki o trzy w prawo dostaniemy szóstkę i o trzy w dół z E o trzy w dół, czyli z piątki, no to dostaniemy dwójkę. No i punkt D to jest nic innego jak sześć i dwa. No to mamy punkt D. W takim razie przechodzimy do punktu C. Mamy punkt D, on jest załóżmy gdzieś tutaj.
O, to jest nasz punkt D. To, co warto zauważyć, to czworokąt A B C D jest wpisany w okrąg. Ma oś symetrii i z tego można wywnioskować, że A C jest jego średnicą. A jeżeli A C jest jego średnicą, to w takim razie na A C leży gdzieś środek okręgu, a trójkąt A B C, czyli C, którego nie znamy, załóżmy gdzieś tu, załóżmy, jest prostokątny. No to trójkąt A B C jest prostokątny, no to daje nam tutaj dużo informacji. Gdzie będzie kąt prosty? No wiemy, że naprzeciwko średnicy, czyli tu. W takim razie prosta B C jest prostopadła do prostej A B. No to wyznaczmy sobie prostą A B. My wiemy, że prosta A B przechodzi przez punkt A i przez punkt B. No to wy to umiecie zrobić, a ja wam powiem, że prosta A B to jest po prostu, no to będzie dwukropek, to jest po prostu y cztery piąte x plus osiem. Wiecie z pewnością, jak to zrobić. Układ równań, podstawiamy punkty A i B. Dobra, mamy prostą A B. Wiemy, że prosta B C jest do niej prostopadła. Tak, tutaj jest ta prosta B C, ta na czerwono tu. A zatem współczynnik kierunkowy się odwraca i przechodzi przez punkt B. W takim razie to też nie jest problem, czyli prosta B C to jest minus pięć czwartych, to już o tym mówiliśmy, dodać osiem. I ta ósemka, niech was tutaj nie zmyli, tu jest plus osiem, tu jest plus osiem, no bo one przechodzą tutaj, w sumie nie do końca dobrze narysowałem, to powinno być tutaj, bo punkt B leży na zero i osiem, czyli punkt przecięcia z osią Y mają taki sam, ta prosta A B i B C, dlatego ta ósemka tutaj tak, tak, tak się powtarza. No dobra, no to w takim razie, jeżeli mamy prostą A B i mamy prostą B C, no to jeżeli obliczymy punkt przecięcia B C z A C, to dostaniemy ten punkt tutaj i to będzie punkt C. No to w takim razie mamy A C i B C, no to mamy cztery piąte minus pięć czwartych x dodać osiem jest równe x plus dwa. No i z tego otrzymujemy łatwo, że x jest równe dwa i dwie trzecie. Natomiast y, jeżeli podstawimy już do którejś z tych funkcji A C albo B C, no to dostaniemy cztery i dwie trzecie. I to są współrzędne punktu C.